Cześć wam, zdrapka ci będzie, no właśnie, no filmik zdrapki na dworzu i będą zdrapki za dziewiętnaście złotych. To sobie już właśnie zacznijmy. Sobie właśnie najpierw zdrapiemy, no nowe siedem, musimy tutaj powiększyć. O trzy, tak. Okej, i uwaga, zdrapujemy. Pierwsze to jest piątka, następne to jest szóstka, ósemka, ósemka, trójka, jeszcze jest dwójka, może być właśnie przegrany dziewięć. Co tu jeszcze mamy? Znowu mamy dziewiątkę, piątkę i dwójkę, czyli pierwszy raz w tej zdrapce przegrałem. Teraz właśnie druga, no nowe siedem. Teraz może sobie od końca zacznijmy. Dziewiątka. O, jest siódemka. Mamy pięć złotych. Mamy pięć złotych, to fajnie. Jeszcze mamy dwójeczkę. Jeszcze mamy, co to jest? Piąteczkę. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Szósteczkę. Szóstkę. Dwójeczkę mamy też. Gdzie to jest? O. Też mamy ósemkę. Jeszcze mamy dziewiątkę, czyli już mamy pięć złotych. Jeszcze nam właśnie dwie zdrapeczki zostały. Czy patrzymy, czy będzie siódemka. Mamy właśnie ósemkę, czwórkę, szóstkę, piątkę, dwójkę i dziewiątkę. Jak zwykle w tej zdrapce przegrałem. I jeszcze właśnie nam loteczek został. Nasza to rybka, żabka, pies i baranek. Jeszcze jest właśnie wieloryb, żyrafa, lew i gęś. Czyli na, na zdrapkie było wydane dziewiętnaście złotych, a mamy tutaj właśnie piątkę, ale dobrze, że nie jesteśmy no tak strasznie na minusie. No było właśnie dobrze, a teraz już trochę źle, ale mamy właśnie piąteczkę. Pierwszy raz tutaj w tej zdrapce przegrałem, no to jak się wam podobało, to dajcie lajka w górę, subskrypcję, to papatki.